Członkami honorowymi Lubuskiej Loży Liderów zostali państwo Alicja i Grzegorz Błażejczakowie z Nieboży, prowadzący Rodzinny Dom Dziecka. Proszę Państwa, czy tytuł ten był dla Was zaskoczeniem?
Ogromnym, powiem od razu i szczerze. Co nie znaczy, że nie było to radością wielką, ale radość przyszła potem. Ale w momencie, kiedy dowiedziałam się telefonicznie od pani Domagalskiej, było to ogromnym zaskoczeniem. Chociażby z tego względu, że no, niczym nie różnimy się od innych rodzin wielodzietnych. A po, po, przede wszystkim uważam, że y, obowiązkiem każdej kobiety i matki, i nauczycielki jest wychowywanie dzieci. I w związku z tym uznałam to, że to, co robię, jest, jest naturalne, jest potrzebne. A jeśli miałabym być dla kogoś przykładem czy wzorem, to byłoby też radośniej, bo, bo jednak sieroctwo społeczne zwiększa się, jest to przerażające, bo w sumie dzieci są największą naszą radością i, i godne są wielkiej miłości, a jest, jest coraz więcej tych niechcianych, zagubionych.
Cofnijmy się może do początku. Jak doszło do stworzenia Rodzinnego Domu Dziecka?
Znaczy może ja tutaj powiem, yy, yy, potrzeba, skąd wynikła potrzeba, do tego nigdy nie umiałem powiedzieć i nie umiem do dzisiaj powiedzieć. To mówię szczerze od razu, ponieważ to jest jakaś tak, to musi wyjść z człowieka ze środka. I tego się nie da określić słowami, że, że, że to sobie postanowiłem i to zrobię. Po prostu w pewnym momencie w takim życiu u, u nas przyszła taka chwila, że robimy coś takiego. Chcemy mieć dom pełen dzieci. I od tego zaczęło się y, próba realizacji tego zamierzenia, bo to y, trwało trochę czasu, ponieważ y, pierwszy taki, po raz pierwszy o tym pomyśleliśmy, to był osiemdziesiąty chyba drugi rok, osiemdziesiąty trzeci gdzieś tak. W związku z tym, że braki lokalowe, nie było pomieszczenia na to i tak dalej, w mieszkaniu, w którym mieszkaliśmy poprzednio, było to raczej niemożliwe, bo to było tylko mieszkanko dwupokojowe z kuchenką i z małą łazieneczką. Dlatego to no, było niemożliwe do zrealizowania w tym pierwotnym okresie. Ale z czasem potem myśmy cały czas o tym myśleli, cały czas w kontakcie z kuratorium żeśmy byli i w pewnym momencie się okazało, że jest w Nieboży budynek po starej szkole podstawowej, nieczynny już, bo zerówka tu tylko miała jeszcze zajęcia ona, i to też zostało stąd wycofane, że można by to było przystosować. Kuratorium wyraziło zgodę.
Tutaj gmina tak samo. Objęliśmy ten budynek i zaczął się remont. W remont y, część finansowało y, kuratorium, część gmina, sporo środków włożyłem swoich, żeby to wyremontować jak najszybciej, jak najszybciej zrobić i jak najszybciej się tu wprowadzić rzeczywiście. I to był koniec osiemdziesiątego siódmego roku, a w osiemdziesiątym ósmym roku zaczął ten nasz dom funkcjonować w takim kształcie, jak to jest na dzień dzisiejszy, czyli już y, po prostu dzieci zaczęły spływać do tego domu i ten skład się ustalił na początku osiemdziesiątego dziewiątego i tak od tego, od lutego osiemdziesiątego dziewiątego praktycznie do dnia dzisiejszego w tym składzie jesteśmy tak jak teraz.
Czy y, założyliście sobie Państwo górną granicę ilości dzieci?
Nie. Są przepisy, które obowiązują w jakimś tam stopniu, z tym, że rozpoczęliśmy działalność oficjalnie, mając już czworo dzieci, a potem no, przepis wymaga, że nie więcej niż dziesięcioro, nie mniej, nie mniej niż sześć y, osób, nie licząc własnych dzieci. Z tym, że my mamy jedenaścioro, ale Paweł to był przypadek szczególny i nie można było inaczej postąpić. Oczywiście odpowiednie tam e, przepisy trzeba było odrzucić na bok. No, miał już rodzeństwo tutaj, trzech braci. I zupełnie przypadkowo odkryto, że gdzieś tam jest jeszcze jeden. No nie, nie w ogóle nie można, nie, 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 nie zastanawialiśmy się przez moment, musiał tu być z nami.
Rodzeństwo musi być razem po prostu.
Oczywiście.
Taki cel jest naszego życia i idea główna, żeby ocalić rodzeństwo. Jeśli już y, najbliżsi ich y, porzucili, żeby choć siebie mieli.
No, macie Państwo jedenastkę dzieci, jak radzicie sobie?
Znaczy to bywa, bywa różnie. No jest akurat ten przedział wiekowy od siedmiu w tej chwili na dzień dzisiejszy, od siedmiu do siedemnastu lat. Czyli w tym prze-, przedziale wiekowym cała jedenastka się mieści. No jest to akurat tak ułożone, że piątka już jest w takim tym okresie powiedzmy dojrzewania, jedni bardziej zaawansowani, drudzy mniej, to wiadomo jak to dzieci w tym okresie reagują, jak funkcjonują. Ale ja mówię, no przecież i zresztą zawsze to powtarzam, każda rodzina jest powołana do tego, żeby dzieci wychowywać i trzeba sobie z tym umieć poradzić. Czy tak, czy w inny sposób, ale trzeba sobie umieć z tym poradzić, trzeba tym dzieciom umieć wytłumaczyć wiele rzeczy, trzeba umieć tym dzieciom pokazać wiele rzeczy i tak dalej. I myślę, że na dzień dzisiejszy no, udaje nam się to. Jest to okupione, powiedzmy, sporym wysiłkiem. Najbardziej to żona najwięcej na ten temat może powiedzieć, bo ja mam swoją pracę, wyjeżdżam do pracy, wracam z pracy i wtedy dopiero mogę się włączyć tutaj w to działanie domowe, czyli powiedzmy odrabianie lekcji, sprawdzenie, czy wszystko jest przygotowane i tak dalej. Ewentualnie tam jakieś rozmowy, jeżeli ktoś tam coś przeskrobał, czy pochwała, jeżeli ktoś coś dobrze zrobił, no bo to wiadomo, że wszystko musi być. Natomiast żona jest cały czas z tymi dziećmi, od rana praktycznie do y, późnego wieczora, kładzie się spać i od rana następnego dnia znowu to samo. Także jest umęczona, strasznie umęczona jest y, tym, ale y, tak jak kiedyś jeszcze planowała, że jak już będzie ten dom dobrze funkcjonował, i będzie to wszystko zorganizowane na dobrym poziomie, to będzie chciała jeszcze wrócić do szkoły. I taki był pierwotny zamiar, że chociaż na pół etatu, bo żona jest nauczycielką i przez poprzednie lata wszystkie pracowała jako nauczycielka. To teraz, jak tak czasami do tego wracają, mówię, co co, jest to zorganizowane, funkcjonuje to, jest taka możliwość, może na to pójdę. Choć mi Złote Góry dawali, nie pójdę. <laughs>
Dzisiaj jest tutaj wyjątkowo cicho. Dlaczego tak się stało?
Obrzydliwie cicho. Mówię panu, że nie, nie do wytrzymania. No jest ogromną radością podzielić się mogę tutaj z panem, że, że po raz pierwszy od siedmiu lat dzieci mogły wyjechać na zimowisko. Ferie zorganizowane i w górach, i w Zielonej Górze. Także siedmioro, siedmioro wyjechało. Jest nas gromadka niewielka. Paweł ma dyżur codziennie, musi mi pomagać. Więc jak zmywa czy przygotowuje obiad, to, to trochę podzwoni talerzami, to zdaje mi się, że jest nas więcej i jakoś tak jest mi lżej. Tęsknię, powiem szczerze, bo, bo niektóre dzieci po raz pierwszy w ogóle wyjechały poza, poza dom bez nas.
Bez nas, bo razem wyjeżdżaliśmy czasami na różne takie wypady.
Denerwuję się i, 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 i troszeczkę jestem zatroskana, kiedy pomyślę o dzieciach chorych na epilepsję, gdzie czuwałam dzień i noc, żeby we właściwych porach właściwe leki brały, bo no, choroba to jest poważna i może być w skutkach jakieś tam niedopatrzenie, w skutkach przykre i może to zaważyć na ich dalszym życiu nawet. Ale no, mam nadzieję, że, że to też jest taki no, sposób, żeby wreszcie troszeczkę za siebie odpowiadały i, i, i trzeba i do, do, docenić ich jakąś samodzielność, czy moment taki wypróbowania się poza domem, bo, bo taka nadmierna opiekuńczość to też nie jest najlepsze wyjście. Cieszę się ogromnie, że mogą być poza domem, w okolicach ciekawych, z rówieśnikami, poznają nowe twarze, nowe miejsca, to jest bardzo wspaniałe. No ale do, było to możliwe dzięki temu, że sam kurator pofatygował się, przyjechał do nas z, z propozycją, przekazał pieniądze i potem już trzeba było szybko działać, bo to dwa tygodnie temu jakby odwiedził nas, był bardzo podbudowany, widząc cały, cały dom, dzieci, które oczywiście muszą się w odpowiednim momencie popisać po swojemu, ale to było bardzo spontaniczne, naturalne, uważam, że szczere, chociaż czasami dzieci są okrutne w, w swojej szczerości, ale to jest piękne, bo to jest naturalne.
Wyjechał podbudowany, no i oczywiście <laughs> wiadomo, jak oświata stoi i, i są problemy najróżniejsze, no ale obiecał, że za jakiś czas być może znów się spotkamy. Nie na zasadzie takiego tam wizytowania, na zasadzie tam wytknięcia jakiejś, komuś jakiejś tam przykrości, czy, czy jakiegoś krytycznego spojrzenia. Normalnie jako gość, jako przyjaciel rodziny, bo, bo takich ludzi nam potrzeba. To znaczy nie, nie, mówimy, nie mówię o tym, żeby ktoś przyjeżdżał z czymś, po prostu pogadać o, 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 o naszych sprawach w innym takim wymiarze. Goście są też potrzebni.
Wykonujecie Państwo pracę herosa, ale gdyby była możliwość zacząć to życie od nowa, jak by ono wyglądało?
Tak samo.
Tak samo chyba. Powiem szczerze, że to było szaleństwo, to było, to mnie prześladowało. Nie wiedziałam, że to jeszcze może będzie rodzinny dom dziecka, bo czegoś takiego nie znałam. I, i w ogóle nie myślałam o tym, żeby to była rodzina jakaś na zasadzie powołania placówki. Wielodzietna rodzina. To, ponieważ i ja, i mąż pochodzimy z rodzin wielodzietnych. I, i jakoś tak praca w szkole była dla mnie, dawała mi wiele satysfakcji, ale do, do, wracałam do domu i, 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 i było smutno, przygnębiająco, więc każdą wolną chwilę, czy sobota, czy niedziela, organizowałam z dzieciakami znów szkolnymi, na rajdy, na wypady, jakieś takie spotkania, bo dzieci są, no, no ciekawa jest to praca, niezwykle ciekawa, przede wszystkim jeszcze na wsiach, w szkołach, gdzie dzieci mają bardzo, bardzo wiele pomysłów i są na ogół nie, niedostrzegane, są raczej zakompleksione i być może z, y, wychowawczo są właśnie jeszcze takie miłe i przystępne, nie sprawiają tyle trudności. Bywa, że często zaniedbane i po prostu mają problemy z nauką. No i tak poprzez, no, przez pryzmat dzieci w szkole wiejskiej urosło mi takie właśnie taki apetyt, jakiś taki pomysł, że skoro nie mogę mieć własnych dzieci, to może adoptować. A może na zasadzie rodzin zastępczych spróbować. Więc to takie były próby, przymiarki, aż w końcu okazało się, że jest możliwe, żeby założyć całkiem legalnie, całkiem oficjalnie taki właśnie wielo, dom dla, wielki dom dla rodzeństw.
I tak się stało, że jedenastka tutaj jest z Państwem razem, wszyscy się świetnie czują. Dziękujemy bardzo za rozmowę i życzymy przede wszystkim wytrwałości i radości z tych dzieci.
Tak, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.